No to witam, witam widzowie drodzy, tak jak prosiliście, robię przepis kolacyjny. Czekam, aż się tłuszczyk rozgrzeje na patelni. Będą hamburgery w bułkach po mojemu, czyli czekajcie, a może wam się spodoba i wam zasmakuje. Taki upgrade, w takich bułeczkach będą hamburgery kolacyjne, żeby przed pracą coś się spożywić. Jak widzicie, o, pięknie pokrojone. Tu się tłuszczyk już grzeje. No i zaraz lecimy dalej. Do wszystkiego, moi drodzy, dodam takiego oto sosiku, czyli jak to inaczej patrząc, Develey sos czosnkowy. No to właśnie pieczemy hamburgerosy, zaraz będziemy je przyprawiać. No i jak widzicie, hamburgerki się pieką. Bierzemy oto takie piękne przyprawy zmieszane różnego typu: papryka chili, papryka łagodna, przyprawa do pizzy, do różnych innych mięs. Takie, jak to się mówi, ratatouille. No sorry, że tak źle nakręcam, ale no. Przyprawione po trochu. Dobra. Zakrywamy i czekamy, aż się trochę zgryzą. Żeby wiadomo, moi drodzy widzowie, lecimy dalej. Tak się smaży pięknie, o mniam mniam. Żeby, no wiadomo, kolacja przed robotą lepiej smakowała, to na szybko trzeba pierdyknąć 6% piwko. Ale nie polecam, nie pijcie, nie naśladujcie mnie. No i nagrywam dalej. Hamburgery podgrzane, lekko przyrumienione. Już są na, jak to się mówi, na kanapki. Teraz będziemy wsadzać do piekarnika, żeby to lepiej wyszło. A na końcu dodamy sosu. No i będziemy życzyć wam smacznego. Zobaczycie, jak to wygląda już na gotowo. No widzowie, jak widzicie, piekarnik nadal nie umyty, ale będę go mył może na dniach. Teraz go grzeję, żeby te piękne hamburgerowe bułki na kolację zjeść. Mały upgrade dla pieska. Muszę zrobić jednego hamburgerka. No i widzowie, moi drodzy widzowie, Skierniewicki, Makłowicz, Mati Wiśnia.
Ustawiłem tak, jak widzicie, tutaj się robi hamburger dla Rokiego, tutaj bułeczki na kolację przed pracą szybko zjeść. Termoobieg 190 stopni, podwójne grzanie, 10 minut. No i będą bułeczki gotowe. No i parę, nie wiem, 2 minuty minęły, 3. Przekręciłem hamburgera, tutaj mamy bułeczki się robią. No i czekamy. Przepraszam was, widzowie, za ten niekomfortowy, taki brzydki wygląd tego piekarnika. No ale nie chce mi się na razie go sprzątać, bo za dużo roboty. Chyba że na live'ie to któregoś dnia zrobimy. No i tyle, no po prostu, no. A, i zapomniałem dodać, bo pewnie wielu z was powie, co tak cienko, czemu sam hamburger nie ma sałaty, ani nic. Po prostu na szybko, żeby się nie pierdzielić. No, już tu hamburger dla Rokiego się robi. No, a bułki już twardnieją, bo ja chcę takie chrupkie, takie wiecie, nie takie miękkie. Lubię, jak coś chrupie w tej paszczy, jak się je. No i co? Bułeczki gotowe. Gorące. O, tak to wyszło. Zaraz dodam tylko sosiku. No i życzę wszystkim smacznego. Dla Roksia tutaj się robi hamburgerek. No i co? Chcieliście kulinaria Matiego Wiśni? No i macie. Jakie by nie były, to są moje dania. Mogą wam nie podpasować. Na dniach będą inne dania. Jeszcze zapomniałem dodać. Będziemy kosztować. No i tutaj hamburgerek dla Rokiego stygnie. Właśnie piekarnik się wyłączył. A moje kanapki wyglądają właśnie już z sosikiem czosnkowym dodane. I teraz będę je przykrywał, czyli tak jak teraz, o, cyk i cyk. No, to życzę wszystkim smacznego.